Cześć kochani, witajcie ponownie w mieście Atramentowych Słów. Z tej strony Kat Vander Morgan, czyli ja. I dzisiaj mam dla Was taki troszeczkę inny filmik inspirowany wideem, które wrzuciła jedna z moich ulubionych vlogerek już jakiś czas temu, Cathy Tastic. Na pewno ją wszyscy znacie. W jednym ze swoich filmików pokazała wszystkie serie, które już skończyła bądź które skończyła kompletować, ale jeszcze kilka części brakuje jej do przeczytania, żeby historię poznać w całości. I patrząc na swoją biblioteczkę stwierdziłam, że też mogłabym coś takiego nakręcić, bo naprawdę mam dosyć sporo serii, szczególnie tutaj na tym regale. Najpierw zacznę od serii, które przeczytałam w całości. Oto one. Szeptem Becky Fitzpatrick i naprawdę jestem w szoku, że udało mi się przeczytać wszystkie cztery. Anielska trylogia od L. Hazelman, czyli uwaga, paranormalna seria spod pióra polskiej autorki. Inne anioły Lily St. Crow. Błękitna miłość lub Błękitna trylogia od S.C. Ransom. Trylogia czasu od Kerstin Gier. Diabelskie maszyny od Cassandry Clare. Dary anioła od Cassandry Clare, z czego mam tutaj tylko 3 tomy, ale wyobraźcie sobie, że jest ich 6. Akademia Wampirów Richelle Mead. Kroniki Krwi Richelle Mead, z czego jeszcze 2 tomy muszą się ukazać w Polsce. Trylogia Lata od Jenny Han. Klątwa Tygrysa Colleen Houck. Igrzyska Śmierci Suzanne Collins. Niezgodna Weroniki Roth. Seria Jutro Johna Marsdena. Przez burzę ognia Weroniki Rossi. Delirium od Lauren Oliver. Saga Zmierzch od Stephenie Meyer. Pamiętniki wampirów oraz Pamiętniki Stefano od L.J. Smith. Świat Nocy od L.J. Smith. Syrena Trishy Rayburn. Władca Pierścieni J.R.R. Tolkien. Trylogia arturiańska Bernarda Cornwella. Szklany Tron od Sary J. Maas, chociaż trzecia część wychodzi dopiero we wrześniu, ale nie szkodzi, bo ja już wiem, że całą tą serię na pewno przeczytam. Harry Potter od J.K. Rowling, oh my god. Ostatnia spowiedź od Niny Richter. Zostań jeśli kochasz, czyli duologia od Gayle Forman. Hopeless oraz Losing Hope od Colleen Hoover. A teraz pokażę Wam serie, które mam skompletowane w całości, ale jeszcze do końca ich nie przeczytałam. Blask od Aleksandry Adornetto. Te dwie części przeczytałam, Niebo jeszcze czeka w kolejce. Trylogia Najmroczniejsze moce, z czego jeszcze ani jednej części nie przeczytałam. Kroniki Eli Johna Marsdena, czyli kontynuacja serii Jutro i też ani jednej z tych trzech części jeszcze nie przeczytałam. Dotyk Julii Tahary Mafii, z czego nie pamiętam zupełnie pierwszej części i żeby kontynuować te dwie, musiałabym przeczytać ją jeszcze raz, a przeczytam ją dopiero wtedy, jak kupię sobie w tej nowej, ładnej wersji okładkowej, żeby pasowała do reszty.
Czysta krew od Charlaine Harris, 5 części udało mi się przeczytać, reszta jeszcze czeka w kolejce. Percy Jackson i Bogowie Olimpijscy, 3 części już przeczytałam, 2 jeszcze czekają w kolejce. Atramentowa trylogia Cornelii Funke, 2 części przeczytałam, trzecia jeszcze czeka. Opowieści z Narnii C.S. Lewis, 3 części przeczytane, 4 jeszcze czekają w kolejce i mam wrażenie, że będą czekać, aż będę miała swoje własne dzieci i będę im po prostu czytać na dobranoc. Trylogia Millennium Stiega Larssona, pierwsze 2 części zaliczone, trzecia jeszcze nie, bo jakoś tak nie mam czasu kompletnie, a to jest tak wielki kloc, a wielka szkoda, bo naprawdę uwielbiam tą trylogię. A teraz pokażę Wam te serie, których jeszcze nie skompletowałam w całości, ale przeczytałam do tej pory to, co mam i zamierzam je kontynuować. Rywalki od Kiery Cass, z czego brakuje mi jedynej i następczyni. Więzień Labiryntu, z czego brakuje mi jeszcze Leku na śmierć. W otchłani Beth Revis, z czego pierwszą część przeczytałam, jestem w trakcie drugiej, no i brakuje mi jeszcze Cieni Ziemi. Mroczne umysły Aleksandry Adornetto i brakuje mi do nich Nigdy nie gasną po zmierzchu. Magiczna gondola Ewy Willer, z czego brakuje mi jeszcze Ukrytej bramy. Dom nocy PC Cast i Kirsten Cast. Kilku części mi brakuje, ale mimo wszystko, mimo tych złych opinii, jakie ta seria ma, mnie się naprawdę podoba, szczególnie humor i zamierzam tą serię dokończyć. Gra w kłamstwa Sary Shepard, brakuje mi czwartego tomu, który został wydany w Polsce. Ta seria jest naprawdę genialna, więc mam nadzieję, że ostatnie tomy w Polsce również się ukażą. Siedem Królestw Cindy Williams Chimy, z czego pierwszy tom przeczytałam, drugi czeka w kolejce, dwóch części mi brakuje, ale i tak zamierzam to skończyć, bo ta seria naprawdę zapowiadała się świetnie. Kroniki Wampirów Anne Rice, 3 części przeczytane, 2 czekają w kolejce i resztę tomów muszę dokupić. I to by było chyba na tyle. Kilku serii Wam nie pokazałam, ponieważ posiadam tylko pierwsze tomy, więc to byłoby bez sensu. Pokażę Wam je następnym razem, kiedy uzbiera się więcej i kiedy przeczytam więcej. Kilku serii również Wam w ogóle nie pokazałam, ponieważ nie zamierzam ich kontynuować, zamierzam się tych książek pozbyć. Będę robiła książkowy unhaul, więc czekajcie cierpliwie do tego czasu. Być może znajdzie się wśród tych książek jakaś książka, którą byście chcieli, na przykład byście się chcieli za nią ze mną wymienić. No i co, do zobaczenia w następnym filmiku. Aha, no klikajcie łapki w górę, dawajcie komentarze, które serie przeczytaliście, dawajcie propozycje jakichś serii, które się tutaj nie znalazły, a które na przykład polecacie, które bym mogła na przykład przeczytać. Prosiłabym Was też, żebyście odwiedzali mojego fanpage'a na Facebooku. Tam zamieszczam różnego rodzaju informacje, wrzucam muzykę. Naprawdę staram się z Wami mieć jakiś lepszy kontakt. Więc fajnie by było, gdybyście kliknęli lubię to i mieli ze mną ten kontakt, chociaż w takim małym stopniu. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć!